No, słuchaj, no w tej chwili przynajmniej wiemy, na czym stoimy. Tak naprawdę e, lampy są po pomiarach. Ta instalacja też tutaj było sporo przerabiane, grzebiane i, i zastanawiałem się dlaczego. I kilka tych lamp tutaj wzięliśmy do porównania i tak naprawdę wygląda to na to, że masz instalację od zwykłej lampy, czyli e, prawdopodobnie pierwotnie na aucie były zwykłe lampy i ktoś zapragnął założyć sobie te ksenony z tą listwą L E D. No ale komputer wyświetlał błędy, w związku z tym yy, instalacja została przełożona ze zwykłych lamp i na bazie tej instalacji wnętrze e, masz z lampy ksenon, ale żeby nie było błędów, no to widzisz, no żaróweczka postojowa, moduły nieoryginalne, e, tylko, e, tylko zbudowane, tak żeby to świeciło. No niestety jedna lampa, jak to się dzieje, często przestała, przestała działać i to nie jest, powiedzmy, źle wykonana praca, po prostu złośliwość rzeczy martwych. Kiedyś e, wszystko się popsuje, w związku z tym przyszła kolej na tą lampę. I teraz tak, możemy ją naprawić, czyli odtworzymy instalację, e, moduł nie będzie taki sam, tak? To będzie po prostu zasada działania taka sama, czyli napięcie wyjściowe i, i sterowanie. Tak to zrobimy, żeby komputer też nie wyświetlał błędów. E, i, i pracujemy na tej jednej lampie. Koszt, będzie się to kosztowało czterysta złotych. Albo możemy odgórnie zrobić coś lepszego, czyli zamontować e, nowe listwy L E D. Pracujemy na markowych podzespołach. Będą to listwy e, z funkcją kierunkowskazu, czyli nie dość, że świeci te, ta listwa na biało, to jeszcze może mieć funkcję kierunkowskazu. Co to znaczy? Białe światło przestaje świecić, a listwa zaczyna mrugać na pomarańczowo i może mrugać w całości, albo mieć taki efekt przepływania tego światła, co jest właśnie w Audi bardzo często spotykane. I coś takiego możemy zrobić. I właściwie koszt jest zbliżony, bo kosztuje pięćset złotych, jednak za lampa trzeba zrobić dwie, czyli albo wydajesz czterysta i naprawiamy tą jedną, albo budujemy ci dwie i będzie ci to kosztowało tysiąc.